Geralt zaprasza na w żyć chędożone przygody Purposa. Pozdrawia Jacek Rozenek. Bywaj.
Cześć, tu Madzia, witajcie w kolejnym odcinku z gry Left four Dead. W naszej ekipie tu ciućkator nas się czepił, dobra, nie żyje. Jest ze mną Purpose,
Hello.
yy, Virious skacze, a Młotka jest urocza.
Cześć.
Jestem. Chcesz z pałki?
Wygrałem życie. Wreszcie mnie po, jako pierwszego przedstawiła.
A wsadzić ci to?
Tyle wygrać.
A wsadzić ci moją pałkę.
Bo tak... Ta, wsadź mi.
<laughs> O, Madzia.
Nie, bo stałeś pierwszy od lewej, wiesz?
Wow!
Wiem, specjalnie się ustawiłem. O, fuck! No dobra, ja już umieram.
I już tam onanista go bije, no.
<laughs>
Ledwo wyszliście i już dostajecie w łomot.
No to taki zwyczaj już, taka tradycja.
Bo wiecie co, ja chyba zły poziom gry ustawiłam.
Jadzik.
Powinien być yy, poziom lama, a nie łatwy.
Wow, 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 wow.
Jest taki dostępny?
Nie, ale powinien.
No dla nas powinien być.
Dobra.
Madzik, znowu gnasz.
O, Madzik, ciekawe widoki.
Ja ci dam.
To, to strzelałaś do młoteczki, a to ja mówiłem, ale z czego?
Go, gorzej niż zwykle nie będzie, więc jest okej.
<laughs>
Cii.
Bo nie trafiłam.
Ale no ja, no jak?
No świetnie!
Serio?
Czekaj, wciągam was.
Virious, pomożesz im? Czy muszę wejść?
Tak, tak, tak. Nie wiem, co się stało w sumie, ale wciągam ich.
Dobrze.
No tak, ja też nie wiem, co się stało.
O, dzięki.
No tak, wiesz, takie dożynki poniekąd, nie?
O, no i jak zeskoczyłem, to nagle, no tak, straciłem życie. Super, super plansza.
Dobrze jest.
No wyłaź.
Młoteczka też ciekawe widoki.
Wow!
O.
Nie wiem, czemu mi się teraz, no, super partia wpływa.
Ja gram facetem, więc wiesz.
O, to facet? O matko.
<laughs> Sorry, jestem tutaj jedyną kobietą.
No nie wiem. <laughs> A młoteczka?
Ale w sensie postaci gry, a nie w
No dobrze, domyśliłem się.
Onanista mnie bije!
sensie osób na konfie.
Już.
Gdzie?
Już go zabiłam, już.
Ja go pospolicie nazywam...
O Boże, platforma, czy ja mogę nie skakać na to?
O nie, platforma, tylko nie platforma.
Ostatnio mnie zmieliło i nie wiem do dzisiaj dlaczego.
Rozłożę wam amunicję, albo wam nie rozłożę, bo mnie obrzygali.
To jest... Młocia, serio! Ratujmy młotkę!
Młotka da radę, mamili.
A co się stało?
<laughs>
Ja jestem ninją.
O, a tutaj fajna rzeźnia się uskutecznia.
No i znowu mi platforma przez was uciekła. Ja się młotko zajęłam.
Czyli na, na, na platformę dajemy, tak?
No, no trzeba, trzeba.
Ja lubię, jak się mną
Czekajcie, bo tutaj gdzieś
Z tyłu!
zajmujesz.
masturbatora słyszę.
Onanistę.
A!
Ja go masturbatorem zawsze nazywam.
Jestem. No nie żartuj!
Młotka, weź go wyciągnij.
Co tu zaszło?
Co to się stanęło się?
Oby nic mu nie zaszło, wiesz? Bo to będzie dziwne, mężczyzna taki po zajściu.
A bo my musimy po tym czymś wejść, po tej siatce.
Tak. Właśnie nie ufam tej siatce, bo ostatnio taka mnie zmieliła.
Uwaga na Eminema.
Yy, leci ten, nie wiem jak tego młotka nazywasz.
Kurna, Eminem mnie gwałci!
Charger.
Slim Shady. Wskakuje mnie!
Nie, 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 spokojnie. Ja zrobiłem już ten błąd wcześniej.
A po co myśmy tu weszli, Madzia?
Pozwiedzać widoki, nie wiesz? W dodatku dzięki temu o... No weź, bo nie mogę zejść przez ciebie.
<laughs> O, Charger, ale fajnie.
Yy, a on...
Dobra.
Weźcie go zdejmijcie, bo się tak powiesił.
Zdjęty.
Uh.
Dziękuję. My weszliśmy w widoki po... Nie, weźcie tego żygacza. No właśnie tego.
Poszedł.
Boomer.
Bo... Bo ominęliśmy właśnie tych zboczuchów wszystkich.
Tam są
O, znowu patrzcie, co
Reloading.
drzwi i ja chcę otworzyć.
mamy.
O, kolejna platforma.
Nie, bo to... to...
Cieszysz się, Virious?
Ja się bardzo cieszę.
Nie.
To jej...
Młoteczka, gdzie ty jesteś?
On na
Ja byłam,
Dobra, jestem.
platformy.
ja byłam zwiedzać, ale ja, ja nie chcę skakać, nie!
Mm.
Aha, to razem leci, to ja tu mogę, tak?
<laughs>
I tutaj też mogę, super.
Nie chcę skakać.
Fucking shit.
Miało już nie być skakania.
Ale widzę, że dobrze sobie radzisz.
Ale tu się tylko przesuwasz, Młociu.
No.
Ćwiczyłam.
W Minecrafcie?
W ogóle Młotka ktoś ostatnio stwierdził, że jego marzenia się spełniły, bo razem coś nagrałyśmy, wiesz?
A czytałem nawet ten komentarz.
O,
Było takie słodkie. Dobra.
jest mi bardzo miło.
Madzia, w ogóle jeden z moich widzów yy, sugerował yy, Left four Dead yy, Minecraft. A przecież <laughs> chyba, chyba, chyba nieuważnie dosyć oglądał, bo...
Przecież my to nagrywaliśmy.
No właśnie.
Tak.
No chyba, że jest więcej takich mapek. Nie zdziwiłbym się.
Pozdro za spostrzegawczość. A ja bym się zdziwiła właśnie.
U mnie na kanale gdzieś tam była jedna mapka z Lefta, customowa, i tam był jeden etap z Minecraftem. Może o to chodziło.
Gdzie ty wyłazisz?
O, świetnie, zabrakło mi amunicji. Cieszycie się?
Ja też chcę. Tak.
Mi też już dawno zabrakło i nie marudzę.
Ja naparzam tutaj pałką.
Ja preferuję do przodu do zamku, tam będzie smok.
Smok?
Nie smok, tylko
To jest...
Jaki smok?
żółw.
Yy, o, ja zapomniałem, jak on się nazywał.
To ja grałam w wersję dla dorosłych i tam był smok, wiesz?
Zniszcz barykadę.
Ej, są, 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 są trzy, trzy te...
Okej.
Yy. Aha, ja wiesz co? Chyba się odsunę, bo ta barykada mi wygląda taką, na, na taką, co wybucha.
Tak?
A ja, ja jej rzucę.
Nie, na pewno nie wybuchnie.
O.
Uwaga na Ciućkatora.
A gdzie jest uciekator?
Nie wiem, ale go słyszę.
O, sorry, młoteczka.
Boże, jak ty ich dobrze słyszysz.
Ciućkator.
<laughs> Chyba ci przywaliłem z pałki.
Smoker.
Wow, smoker.
O.
O, widzicie?
Wow!
Mówiłam.
No to Viriousa wciągnęło.
Dzięki, Purpose.
A, to jego może ciućkać.
Nie za ma co.
No to mnie wyciućkał.
<laughs>
Młoteczka mi wchodzi cały czas pod pałkę.
Wiesz, jak to zabrzmiało?
No kurna!
No, przecież ja to chciałam
Ale nie do mnie.
Chociaż, o właśnie.
spalić. O.
O nie, Magda zepsuła.
Wow!
Wow!
Ale...
Yeah. O, tak.
Nadchodzą, okej.
O, świetnie!
Tak, dzięki, Virious.
Bez broni.
No co, no było rozwal barykadę, no to co zrobiłem? No rozwaliłem.
O, tam idą, tam idą z prawej.
Ale mogłaś to zrobić po cichu.
Przepraszam.
<laughs>
Głośno pryknąłem.
O, i z tyłu.
Z tyłu!
To teraz jak...
Co tu?
To teraz proponuję stanąć tam jak Cartman i wiesz, puścić bąka a la Dovahkiin i tym ogniem ich palić.
Dobra, chodźcie do środka.
Do środka?
O, pomocy!
Do środka.
Pomocy! No.
Już idę.
Co tu się pali?
Uratuję cię!
Chociaż Jesus, zawsze wracam i potem ginę.
No, pomocy!
O nie, <laughs> nie uratuję cię.
Serio?
Uratuję cię! Ja i moja dzielna pałka!
E.
A mnie tak zgniotło.
Wstawaj, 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 wstawaj.
Virious. Może chciałbyś mnie uratować?
Dobra.
Sorry, ale musicie to rozegrać beze mnie, bo ja już tak nie żyję na śmierć.
Wow, fucking shit!
Fucking!
Slim Shady!
Cik, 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 Slim Shady.
Dopadł mnie Slim Shady.
Wstawaj, wstawaj!
Kurna, uciekać! Chowajmy się!
Dobra, walimy do środka.
Młotka, uważaj tu na platformę.
Tak.
Wszyscy?
Ja już jestem, przebiegłam.
Wow, ja nie dam rady skakać!
Biegnij dalej, biegnij. Nie
Kurna, palę
Nie dam rady skakać!
czekaj na nich i biegnij, Młotka, ja cię proszę.
się!
Ja nie...
Chodźcie, chodźcie!
Chodźcie, bo to moje truchło leży.
Kurna! Dobra, ja nie dam rady. Dziękuję.
O nie! Uratuję cię!
Co się dzieje? Jara mnie!
Co cię jara?
Mm, co cię zjarało?
Help!
Cześć.
Pomo- pomocy? Ale po, po, pomo- pomocy?
Czekaj, ja wrócę po niego, a ty biegnij do wyjścia.
Młotka za tobą!
Dostał headshota.
Będę bohaterem!
W, swoi, w, swoim, w swoim Left four Deadzie będziesz bohaterem.
W naszym zamku.
Będę bohaterem. Ja słyszę tanka, czy mi się wydawało?
No nie wiem, co słyszysz, ale...
Tak, i wracaj jeszcze. Ale wiesz, że on zginął na platformie. Jak ona się zacznie obniżać, to uciekaj od razu. Bo ja tam zginęłam właśnie.
O, jesteś w kiblu, trzeba cię uratować.
Dobra, dobra, czekaj.
Czekaj, gdzie ty jesteś, Magda?
Muszę się uleczyć.
Dobra, idę do ciebie.
<laughs> Wpadłam w dupę.
Młotka! No właśnie, dobra. A co?
Jestem.
Bo mi nie wolno skakać.
Virious. O, dziękuję, wybawca mój.
Spotkanie w kiblu, jak zwykle. Czemu mnie to nie dziwi?
No co jest? Czemu nie mogę...
Słyszę gdzieś tanka?
Straciłam pałkę.
Nie wiem, ale ja wychodzę z tego interesu, bo mi się ten interes nie podoba.
Purpose, tam wypadła apteczka, ale już...
Nie!
Ale ja mam już apteczkę.
Madziu, ja bym ci radziła wrócić.
U góry jest psychol?
Kurde, lebele.
On tam jest.
Co ja... Gdzie mam iść tutaj? Ktoś coś wie?
Musisz przeskoczyć tam pod tym klockiem.
Tak, tu na drabinę, gdzie się ten wścieka i spadł mi na głowę.
What?
Madzia, uciekaj!
Nie, ja już nie żyję.
Pomóż wstać Madzikowi. Idę.
Fucking shit! Pałuje mnie w rogu! Pałuje mnie w rogu!
O! Proszę!
Dajcie radę, bądźcie dzielni!
Wow! Świetnie.
Dobra, Virious, wszystko w tobie.
No właśnie.
<laughs> Wszystko w tobie nie zabrzmiało zbyt dobrze, wiesz?
Ja pierniczę!
Wiem, ale w nim nadzieja.
Dobra, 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 dobra.
Uciekaj, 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 uciekaj!
Jest! Ła, nie jest.
Uciekaj! No przecież on cię tutaj będzie bił w rogu, uciekaj!
Dobra, zabił mnie. Zabił mnie na śmierć.
Virious, biegnij do mety.
Jest, zabi zabity.
Ja pierniczę.
Zabity. Lecz się, Virious.
Virious, chodź do, chodź do mnie, bo
Nie mam czym!
Dobra, to pomóż Madzi.
Idę, idę, idę.
ja mam przynajmniej tę, tą apteczkę. To się uleczę czy coś.
Już, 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 czekaj, podnoszę cię.
Madziu, drabina była za śliska?
<laughs> Ale rzeźnia.
Tak, z pyska ciekło tankowi.
Dobra, nie mam tej apteczki, jak ci szlag
Dobra.
Aha, nie masz.
trafił. Chodź.
Ale przecież tam wypadła z czarnucha apteczka.
Nic nie wypadło.
Co to znaczy z czarnucha?
Nie z czarnucha, tylko... Y...
Z Purpose'a.
Znaczy nie, to z tego, z, z tego klocka ze znakiem zapytania.
Aha, okej.
Dobra, i gdzie teraz niby? Na górę?
Nie wiem, chyba tam, tam jest tak... Nie, czekaj, tam nie. Wy, no, wyłóż nie.
Czekaj, tędy, tędy weszliśmy.
No to musimy zejść drugą
Ale
Tutaj
stroną, nie?
słodko kulejecie.
jest ammo.
O!
Nie żyjesz, wkrótce cię uratują.
Dobra.
Ta, jasne.
Ta, na pewno.
Jasne.
<laughs>
Jest cisza podejrzana.
Przed burzą.
No, jest tak jakby cicho. Nie lubię, jak jest tak jakby cicho.
Jest bardzo cicho.
Boomer, coś...
Eee, boomer!
O, Madzia znalazła boomera.
Tak?
Tak.
I Slim Shady.
I ciućka Artora jeszcze.
Jeszcze ktoś?
Za tobą, Madzia, albo nie.
Wow!
Nie, przede mną.
Charger!
Poszedł.
Ale za tobą, słuchaj, za tobą jest
A przede mną też wyszedł.
What?
Mołotow.
Ale fajna horda.
Virious?
E, Virious?
Masz za sobą Mołotowa.
Wycofuj się, wycofuj się, Madzia!
Madzia, chodź na górę.
No, Madzia już... Wow.
Ja na jednym życia.
No, ma jeden życia, to jest max.
Ale ja już kuleję, sama czuję, jak kuleję.
No...
O, masakra.
Może masturbatora słyszę.
To jest Tower Defense, nowy rodzaj rozgrywki w Left four Dead.
Jesus, ale... I co, będziemy się tu bronić, aż zginiemy?
Tak.
No ale...
Nie, bo tam, tam było dziś przejście, ja coś gdzieś jakoś widziałam.
No tam, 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 tam dobrze idziesz, Virious, tam na
Nie, to...
A to nie było, to nie było
dole.
Tam na dole?
wyjście?
Tak.
O, tu coś widzę. Dobra, Virious, chodź do mnie.
Madzia biegnie w stronę światła.
Ty zeszłaś na dół, tak?
Ja jestem w safety house i nie interesuje mnie, czy ty tu dojdziesz. <laughs> Naprawdę.
<laughs> No idź, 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 Virious.
Jestem.
Idź, dotrzyj! Jest, dotarłeś do safety house'a.
Hurra!
Rany boskie.
Przerwałeś mi moje leczenie.
Nie jestem najgorszy.
Bo...
Młoteczka, wiesz co?
Ale udało się chociaż raz.
Wiesz co? Zepsu zepsułaś.
No bo, bo ja
Po prostu zepsułaś.
What?
patrzyłam, czy wy równo ich bijecie.
Virious.
Ja raportuję, że to coś źle policzyło.
<laughs>
Ja bym powiedziała raczej, że ty się wprawiłeś, wiesz?
Tak, płakałem jak mała
O, tak.
Nie jest.
dziewczynka i pałowałem po prostu tanka z jakiegoś mojego pistoleciku. No.
A ja się chyba zbagowałam, bo mogę wchodzić w ten stół.
Możesz wchodzić w stół.
Ja też mogę wchodzić przez stół, o.
Mogę wchodzić w stół.
To jest fajne.
Ja też.
To, to jest norma.
Jakieś apteczki? Są, dobra.
I tak jakoś dziwnie się ślizgam.
Się od razu healnę.
To nara, ja jadę windą.
Jest tobą.
Chodźcie, no.
A czy mogę dostać...
Zaraz niech wirus się niech...
Nie, bo wirus się maca, no.
Dobra, już jestem.
No niech się wymaca.
Mamy jakieś mili? Nie mamy.
Młoteczka.
Weź sobie apteczkę.
Ja wezmę wskrzeszator.
Okej.
Ja jestem złodupcem, nie będę się leczyć.
Tylko...
A czego my w dół idziemy?
No, a czemu nie? No bo to w dół zawsze przecież
Bo wolałabym do góry.
Chodziliśmy na górę.
te ostatnie plansze w Mario były w, na dole, no, w podziemiach.
Nie, znowu płomieniu.
Znaczy tak, no przy... Przy lawie.
Przez smok.
Przy żółwiu!
U mnie był smok, mówię, to była wersja dla dorosłych.
Wow, wow, wow.
Już na dzień dobry się rzucił się.
Co za śmiecie.
<gasps> O, moje ulubione.
Patelnia?
Nie.
Co gotujesz dzisiaj?
O, ciałko.
Ciałko gotuje?
Tak, działko gotuje.
<laughs>
O, jaki wybór my tu mamy. Oho, ho, ho. I co my tu robimy poza bronieniem się?
Dobra, jak się...
O, są kolejne platformy.
Eee... Co ja bym tu sobie chciał wziąć?
To, Virious, to są mosty, nie platformy.
To sobie biorę.
Ty wszystko byś widział w platformach tylko.
Hm. Może jest ten, no... On tutaj próbuje...
Pomoc jest już w drodze, brońcie się.
Próbu...
O, fucking...
Okej, musimy się ogarnąć.
Próbuje przemycić y, hasło polityczne po prostu tutaj do, do odcinka.
E,
Purpose, dajesz do nas.
Jestem.
ja nie jestem pewna, czy to jest najlepsze miejsce do bronienia się.
Purpose, propos... No to chodźmy tam, gdzie byliśmy.
Wow, tutaj rośnie ten kwiatek, po którym się będziemy mogli wspinać.
Ja!
Ale czad. O! Misie pysie do nas biegną.
Nie, wiecie co, to jest nawet spoko miejsce obronienia, bo oni tylko po moście mogą biec.
Tak.
No.
No i z góry spadać.
Aczkolwiek spadać z góry. Coś mnie obrzygało!
To niedobrze.
I coś na mnie siedzi. Slim Shady? Nie, nie.
Zombies. Ja nie wiem, do kogo strzelać. Dobra, ja bronię mostu. Wy się tam bawcie.
Ja też.
Chyba już urósł ten. Aha, oni jeszcze z góry spadają! Są tutaj na górze.
Tak.
Kurna chata.
Zastanawiam się, co zrobimy, jak nam braknie amunicji.
O, Slim Shady. E, będziemy walić pałkami.
Będziemy strzelać o podstawową.
No.
Dobrze.
A tego nie chcemy na razie.
Dlaczego zawsze mnie?
No nie, zawsze to mnie akurat, wiesz?
Jesteś rozchwytywana, Madzia.
Onaniści mają do ciebie słabość, Madziu,
No
Ale to nie było
po prostu.
Jezus.
nanista.
To nie był onanista, tylko telepator.
Telepator.
To za- zabrzmiało jak telepata, wiesz? Taki, co czyta w myślach.
Dobra, to co, walimy na górę już?
No chyba tak.
A ja wiem, czy to już można?
Czy, czy najpierw trzeba tą falę wytłuc? Nie wiem.
To badziewie dalej rośnie. O, Slim Shady?
Rośnie dalej?
A to w stronę światła, tak?
Rośnie, rośnie.
O, jak miło.
Ciućkator?
Z- weźcie ciućkatora.
Ale nie widać go. Dobra.
Ocaliłem się, Madzia, Boże.
No to więzor mu. Och, dziękuję,
O, zabrakło mi amunicji.
O.
Boże.
Jak się potem wchodzi, bo ja potem nie mogę wejść.
To jeszcze rośnie, nie możesz po tym wejść. No gdzie ta dziwka żygnęła?
Kwasik.
Stop shooting me. Aha. Coś ty, Madzia, zrobiła.
Czy ja słyszę tanka?
Wlazłam
What?
Tak!
w to.
Wow! Dostałem na twarz kawałkiem. Oj, boomer jeszcze do tego. Jak miło.
No właśnie miałam mówić, weźcie boomera ode mnie.
No dawać, dawać, tankusia.
Poszedł.
W końcu.
Ty, a my idziemy do słońca.
A już można?
Charger mi spierniczył.
Nie, jeszcze nie można, jeszcze rośnie.
Jeszcze rośnie?
Jeszcze.
Jeszcze rośnie.
No bo to do słoneczka idzie.
No a daleko to słoneczko?
No, na niebie.
Na niebie.
Nie ma słońca.
Ja myślałam, że w najbliższej gimbazie, ale dobra.
<laughs> Może znowu atak.
Wow!
Nie ma kto jakiej rurobomby. Tam!
Ja mam! Mam rzucać?
To weź im macnij. Rzucaj tam. Na most.
To nie strzelajcie, nie strzelajcie! Oszczędzać amunicję!
What? Kwas!
Pa, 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 wszyscy skupieni, nikt nic nie mówi.
Ciućkator?
Cztery osoby i nikt nic nie mówi.
Help?
Aha, dzięki. Dzięki, dzięki, dzięki.
Proszę.
Ile to słonko ma jeszcze zamiar rosnąć? To znaczy kwiatek.
No to chyba fasolka jest.
Fasolka.
No ta.
Myślałem, że fasolki to się przeważnie rodziło.
Myślałem, że fasolek się słuchało.
No ja nie wiem, czego ty słuchasz.
No to została mi podstawowa.
Może niech to będzie pierwsza mapa, którą my skończymy.
No mi też.
Naprawdę proszę.
Nie, no nie, do tradycji trzeba dochować.
Ale, ale bronimy się mężnie.
A, dzięki. Joki.
Ciągnie mnie! Ciągnie mnie!
A ja mam jokeja na plerach.
Dobra.
Dobra, teraz musicie ich tylko załatwić, bo skolbowałam.
Ale wiecie co?
A wirus nie ma życia.
Co się dzieje?
A ja też nie mam życia.
Rozważam przejście się po apteczki.
Ale kwiatek już nie rośnie. Kwiatek nie rośnie.
Może już skończył?
No czyli już urósł. No to wskakujmy.
A ja poszłam po
No ale nie
Którędy ty tam wskakujesz?
apteczkę, nie!
działa, nie działa, nie można wchodzić.
Ale kwiatek...
Czekaj, czekaj.
Ale przynajmniej tank będzie zaraz do was szedł, wiecie?
Super! Dzięki. Przynieś apteczkę.
O, fucking shit!
Nie mogę, bo mnie tank goni! <laughs> Ratunku!
Biegnij, młoteczka, biegnij w stronę światła.
Nie! Nie!
O, uważaj, po prostej leci. No i...
Jestem dead.
I w Viriousa jak zwykle.
Jeszcze ciućkator!
No czego mnie?
Fucking. Dobra. Ja go załatwię z pałki.
Ej, Eminem mnie tu leje w kącie.
O, może jednak nie. Ochraniasz mister Purpose, młoteczka,
Gdzie?
Już go zabiłam.
dziękuję. Aha, dobra, leżę.
My tu zginiemy zaraz wszyscy. Zobaczycie.
Nie.
Dobra, poszedł.
Poszedł, leży.
Stawiam purposa.
Ła.
Czy możemy już na fasolkę? Fasolka się urosła.
No ale jakoś ma nas w dupie.
Fasolka urosła, ale...
Nadeszła pora pomoc, wszyscy na pokład. No zajebiście, wtedy kiedy żygnął.
No.
Tak. I kiedy ten przylazł? Super.
O, fajnie, ja...
Kolejny tank!
Nie!
No super, dzięki.
Żartujesz.
Ratunku!
Chodu na górę! Co się stało?
Jest! Koniec!
Kto wylazł?
Co?
Komuś udało się uciec.
No ja na pewno nie.
No, no, mo,
Przyznać się.
Purpose?
mo, możliwe, że ja.
Ja poszłam w stronę światła, ale to chyba ze śmiercią, nie?
Wow.
Jest. Czyżbyśmy przeszli tą mapę?
Yeah!
Ale jak miło, że nas wyciągnęło i nie zostaliśmy tam na pastwę tanka.
Serio? Tak,
Dosłownie wtedy jak widziałem, jak już
Virious,
miłe.
leciała jakaś płyta betonowa w moją stronę od tanka.
Virious. Virious, ja bym chciał y, nadmienić jedną rzecz. My we dwójkę przeżyliśmy do końca.
A to jest,
Ku pamięci
What?
masz młocie, to ku naszej pamięci.
młoteczki i Madzika!
Ale w jaki sposób?
Myśmy też przeżyły, myśmy po prostu na końcu pozowały, bo chcemy zostać tap
Tak.
Ale jak ku pamięci młoteczka <laughs> Madzik?
szpadl.
<laughs>
Bo to jest, słuchaj, to na końcu ku pamięci, to znaczy, kto był najbardziej epicki w rozgrywce.
I Virious, wir, my z Viriousem mamy najmniej zgonów, chciałbym to również podkreślić.
O tak.
Nie wiem, co się stało.
Oj tam, oj tam.
To ewidentnie jest zbagowana ta plansza coś.
Tak.
Tak.
Coś nie halo. Ja już po prostu dzwonię tam do nich i...
Słuchajcie, dzięki serdeczne za oglądanie, komentujcie, subskrybujcie, udostępniajcie na Facebooku i te wszystkie tam rutyny, wiecie o co chodzi, nie?
Dokładnie.
I trzymajcie się do następnego odcinka.
Dzięki wam wszystkim. Trzymajcie się, cześć.
Cześć!
Pa.
Pa, pa.